No, dzień dobry, dzień dobry kochani. U mnie się włączył, jak widzicie, tryb sportowy. Nie mam już motorka. Wczoraj sprzedałem, więc muszę chodzić sobie pieszo. A dobrze mi to zrobi. Już tak się przyzwyczaiłem do jeżdżenia, że wczoraj chodziliśmy troszkę po mieście, to już mnie nogi bolały. A tu mamy taki sklep zoologiczny. Możemy sobie zobaczyć. Rybki, akwariumy, rekinki, trzysta, trzy tysiące, dwa tysiące. Halo. Brzanki, dwa tysiące. No, bojowniki, welony. Nie, to nie welon. No, cztery tysiące. Tu jest welon. Taki ładny. Śliczny. <laughs> To będzie fajne. Ktoś będzie mógł włączyć i akwarium ma. O, to co to za akwarium super. No w sumie to nie welon, to jakaś inna odmiana. A to co to za dziwoląg? A to są welony, ale mniejsze. Trzy tysiące. Trzy tysiące sztuka. To małe welonki. A to różne ozdoby można kupić.
Filtry, pompki, wszystko, wszystko. Takie słoiczko. siedemnaście dolarów takie akwarium. Patrzmy sobie jeszcze. O, tu jeszcze jakaś fajna rybka. Także dzisiaj troszkę akwary, akwarystycznie będzie. Mało ruchliwa. A ta taka blada, jakby chora była. Idziemy. No to tyle. Ja idę na rynek. Nie wiem, czy już mówiłem, czy nie, nie pamiętam. Muszę kupić jajeczka, pomidory. No. Także to na tyle na razie. Chodzimy na mój cudowny ryneczek. Ryżów. Halo. Już większość to już pozamykane, bo już jest dosyć późno. Halo. Ja tylko pomidorki. Halo. A, cyk. Zbieramy. Dwa, trzy. No, mam, mam jeszcze w domu trochę, także dobra, to cztery ogóreczki. To tak dokupię. I salam.
ផ្លែអូន សាច់មាន់ ចាំតិចអូនអស់នៅចាំតិច
Dobra, to tyle na razie wyłączę. No a do nas właśnie przyszli nasi goście. Właściwie to już nie są goście, tylko nasi bardzo bliscy znajomi. Magdalena zrobiła tutaj pierożki, ale już je zjedliśmy. Wszystkie. Mamy jeszcze sałatkę. Właśnie dziewczyny poszły do kuchni jeszcze robić ryż i krewetki. I między innymi Marcina żona. I mam teraz takie pytanie tutaj do Marcina. Powiedz, Marcinie, tak szczerze, Dlaczego przyjechaliście do Siem Reap? Jaki był wasz powód? Czym się y, sugerowaliście, żeby tu przyjechać?
W związku z tym, że jesteśmy w Siem Reap trzeci raz i byliśmy tutaj ostatnim razem miesiąc, zwiedziliśmy wszystko wzdłuż i wszerz, więc tym razem zupełnie przyjechaliśmy nic nie robić, sobie po prostu odpoczywać i spotykać się z ludźmi. I spotykać się z ludźmi było naszym kontentem takim, że oglądaliśmy filmy różnych Polaków z Siem Reap, a główną uwagę przykuł nam nasz rodak z Polski, z którym głównie przyjechaliśmy się tu spotkać, ponieważ yy, taka prawda jak bije z tego kanału, nie bije z żadnego kanału, więc to jest jakiś nietypowy Polak w, w Kambodży i myślę, że to był nasz główny cel. I jak spotkaliśmy się pierwszy raz, no to spotkaliśmy się jak rodzina. I tak zostało. I jesteśmy tutaj w zasadzie codziennie. Bawimy się świetnie. Rozmawiamy o wszystkim. I tak zostanie.
Normalnie aż się wzruszyłem, wy tego nie widzicie, ale mi teraz łezki poleciały, bo ja też bardzo ich polubi- polubiłem, są naprawdę bardzo fajni ludzie. Znamy się już parę tygodni, trochę razem posiedzieliśmy. I powiedz, Marcinie, tak szczerze, jak nas poznałeś, jakimi jesteśmy dla ciebie ludźmi?
Przede wszystkim prawdziwymi. Przede wszystkim y, jesteście Polakami, z, jakby to powiedzieć, z Polski. Czyli nie szukacie y, jakichś tam sztucznych wrażeń, tylko przyjechaliście tutaj świetnie się bawić i wypoczywać w zajebistym klimacie. Tu jest naprawdę świetne miejsce do życia, do wypoczynku, chociaż zdarzają się po prostu yy, między Polakami, bo tak jak zawsze w Polsce, klimaty zupełnie niepotrzebne i myślę, że klimaty, które sami Polacy sobie niestety tworzą. A w związku z tym, że u naszych przyjaciół było normalnie, można było rozmawiać o wszystkim, więc ten klimat zapanował na naszym każdym spotkaniu. I tak właśnie zostało. I spotykamy się praktycznie codziennie, codziennie jemy polskie dania, codziennie się dobrze bawimy.
No i super. A dzisiaj, co prawda powiedziałem, miałem takie sprostowanie, że koniec z alkoholem i, tego, i papierosami i tego się trzymam.
Ale w związku z tym, że to jest nasze goodbye party,
Tak, ale w związku z tym, że to jest nasze pożegnanie, to nasz kolega przyniósł buteleczkę.
nie mogę pokazać
Nie może pokazać, ale przyniósł. No i sobie ostatni raz pijemy na pożegnanie. To będzie koniec już mojego, z, jego będzie koniec przygody z Siem Reap, a u mnie będzie koniec przygody z alkoholem.
przygody w Siem Reap.
Tak? Chyba że jakieś już sporadycznie wiadomo, ale ogólnie będzie koniec.
Ale z tego, co jeszcze wspominałeś, to wybierasz się na jakieś, na jakiś wyjazd. I teraz kwestia, czy to będzie wyjazd dłuższy, czy, czy już masz plan?
E, tak, no e, bardzo mnie to wszystko po głowie chodziło. Plan był taki, żeby pierw pojechać do Tajlandii na miesiąc, może dwa, ale po sprawdzeniu różnych bookingów okazało się, że to nie będzie aż tak tanio dla nas trzech, więc stwierdziliśmy, że pojedziemy ewentualnie na jakiś krótki okres czasu, yy, zrobić jakieś fajne filmiki.
Zrobić jakieś filmy?
Wynajmiemy sobie tutaj, przedłużyć wizę, bo już tam się wiza kończy, przedłużyć wizy.
Przedłużyć, przedłużyć wizę, przedłużyć wizę.
Prawdopodobnie weźmiemy wizy na pół roku i wynająć jakieś tańsze y, mieszkanko. I będziemy działać. Co najważniejsze, jeszcze wam tego nie chcę mówić i nikomu, ale no jest perspektywa otwarcia dużego biznesu, ale to jest tajemnica. Mój jak gdyby sponsor zabronił mi ujawniać informacje na ten temat, więc na razie nic nie będę o tym mówił. Jak wszystko wypali, to dopiero będę mógł powiedzieć. Tak?
Jesteśmy na dobrej drodze.
Ale jesteśmy na dobrej nodze. Także mój najbliższy plan jest taki, że w ciągu paru dni znajdujemy jakieś tanie mieszkanko, wyjeżdżamy na parę dni do Tajlandii, wracamy z powrotem tutaj do Kambo, do Siem Reap i druga, czy może już trzecia opcja, żebyśmy chcieli udać się na jakąś wyspę, żeby było morze. Być może to będzie ta wietnamska wyspa Phu Quoc, tam nie trzeba mieć wiz i być może tam będziemy dalej działać, ale to pokaże przyszłość.
Phu Quoc.
Na razie to wszystko, co dzisiaj wam powiedziałem, to jest bardzo szczere i na tym zamykamy temat, tak?
Tak jest. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie. Będę wam za to wdzięczny. Dziękujemy bardzo.
No kochani, nasi goście już pojechali. Niestety, wszystko co fajne szybko się kończy. Bardzo się cieszymy, że ich poznaliśmy. Bardzo fajni ludzie, sympatyczni. Rzadko się spotyka takich ludzi. Ale mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś z nimi spotkamy, że jeszcze kiedyś do nas przyjadą albo w jakiejś innej sytuacji. Stali się dla nas bardzo bliscy. Było bardzo miło spędzać z nimi czas. Jest mi normalnie trochę trudno o tym mówić, bo łezki mi, mi lecą. Jestem, jakby nie było, człowiekiem bardzo wrażliwym. <laughs> O zgrozo. No, także było bardzo fajnie ich poznać i tak dalej. I tutaj na koniec jeszcze wam pokażę, o, jak się nasze światełka londyńskie zmieniają. Z innej tylnej perspektywy. Wiem, że kiedyś już wam to pokazywałem, ale teraz tak troszkę od tyłu. Mamy szczęście, że widzimy, widzimy te koło codziennie z naszego domu.